Kreatywność, creativity po angielsku, creatividad po hiszpańsku, inaczej postawa twórcza, inwencja, pomysłowość, pochodzi od łacińskiego słowa creatus, czyli twórczy. Jest to pojęcie bardzo złożone i szerokie, które wymyka się prostym definicjom. Jest nieodłączną, wrodzoną cechą człowieka. Trudno byłoby doliczyć się przejawów kreatywności człowieka na przestrzeni dziejów. Towarzyszy nam ona również w życiu codziennym, kiedy na przykład zastanawiamy się, jak spędzić ciekawie wolny czas, kiedy urządzamy mieszkanie, kiedy myślimy, jak sprawić niespodziankę ukochanej osobie, albo zastanawiamy się, jak rozwiązać nurtujący nas problem. Pozwala nam ona także przetrwać i tworzyć własną tożsamość w oparciu o naszą tradycję i kulturę. Kreatywność odpowiada za rozwój społeczeństw na polu nauki i sztuki. Bez kreatywności nie mielibyśmy rzeczy tak oczywistych jak wody w kranach, ciepłych i jasnych mieszkań, samochodów, jak również wynalazków, które wprowadzają naszą cywilizację na nowe tory. Nie wyobrażamy sobie życia bez internetu, bez telefonów komórkowych, pomimo tego, że służą nam one niecałe sto lat. A kim bylibyśmy, gdyby nie urodził się Fryderyk Chopin, Jan Matejko, Wisława Szymborska, Vincent van Gogh? Te przykłady nawet w najmniejszym stopniu nie oddają wpływu, jaki kreatywność wywiera na nasze życie. Kreatywność jest zjawiskiem, procesem, które fascynuje i jest przedmiotem wielu badań naukowych. Powstało szereg publikacji, które opisują poszczególne składowe tego skomplikowanego procesu, jaki zachodzi w ludzkim umyśle. Dzięki odkryciom mechanizmów, procesów intelektualnych odpowiadających za możliwość tworzenia, opracowano różne sposoby i metody, dzięki którym możliwe jest stymulowanie i rozwijanie kreatywności. Stworzono do tej pory ponad sześćdziesiąt definicji kreatywności. Jak zatem określić ją w sposób prosty, taki, który miałby zastosowanie w naszym życiu codziennym? W pierwszej kolejności chciałabym zwrócić uwagę na samo pojęcie kreatywność. W języku polskim słowo to jest używane od niedawna. Wcześniej słowo twórczość było tym, które było w użyciu. Kojarzyło się ono jednak głównie z pracą artystyczną i wzbudzało wiele lęku.
Artyści, ludzie bardzo wrażliwi, oryginalni, inni w swoim zachowaniu od większości społeczeństwa, często byli nierozumiani i odrzucani przez społeczeństwo, a ich życie było niezwykle trudne. I to wszystko wzbudzało lęk przed nieznanym. Obecnie świadomość społeczeństwa dotycząca sfery twórczej jest nieporównywalnie większa. Niemniej słowo twórczość z reguły jest głównie kojarzone z działalnością na polu kultury i sztuki. Kreatywność z kolei stała się pojęciem bardzo modnym, jednak często nadużywanym. Nie zawsze jest ono wypowiadane w sposób świadomy, z wiedzą, na czym tak naprawdę ta kreatywność polega. Kreatywność jest to umiejętność ściśle związana z myśleniem człowieka. Jest to myślenie złożone, wielokierunkowe, elastyczne, w przeciwieństwie do myślenia jednokierunkowego i sztywnego. Myślenie wielokierunkowe, tak zwane dywergencyjne i elastyczne, pozwala na satysfakcjonujące rozwiązywanie wielu napotykanych w życiu problemów i adaptację do zmian, podczas gdy myślenie jednokierunkowe i sztywne często prowadzi do nieradzenia sobie z napotykanymi trudnościami. Świat, w którym obecnie żyjemy, cechuje niespotykane dotąd tempo zmian oraz całkowicie nowe wyzwania. Dlatego kształcenie, formowanie, ćwiczenie, rozwijanie kreatywności podczas procesu edukacji dzieci i młodzieży nabiera szczególnego, bardzo dużego znaczenia. Wracając do pojęcia kreatywności, ponieważ cały czas jest to słowo w naszym języku nowe, nie zostało ono jeszcze właściwie zasymilowane. Używanie tego słowa często prowadzi do pojawiania się, uaktywniania się pewnej bariery emocjonalnej, szczególnie u osób, u młodzieży, u osób dorosłych. Nie pozwala ono myśleć o sobie: jestem kreatywny, mogę być kreatywny. Z powodu wymienionych przeze mnie trudności związanych z użyciem słowa twórczość czy kreatywność, ja sama w swojej pracy preferuję i używam słowo, słowa pomysłowość.
Jest ono intuicyjnie właściwie odbierane przez Polki i Polaków i niesie ze sobą bardzo pozytywny ładunek emocjonalny. Pomysł może mieć każdy. Każdy z nas może być mniej lub bardziej pomysłowy. Pomysł wprowadza barwy, radość i wyższą jakość do naszego codziennego życia. Zmierzając powoli ku końcowi, chciałabym zwrócić uwagę na wspomniane przeze mnie dwie kwestie: satysfakcję i radość. Każdy z nas, zna- znajdując własny pomysł na rozwiązanie większego lub mniejszego problemu, odczuwa zadowolenie, wzrost poczucia własnej wartości, sprawczości i właśnie radość. Wykonując dane zadanie według własnego pomysłu, czyli właśnie kreatywnie, odczuwamy ogrom satysfakcji, spełnienia i szczęścia. Nie doświadczymy takich pozytywnych, budujących emocji, kopiując bez udziału własnych myśli zastaną rzecz. Praca z dziećmi, których tempo rozwoju jest niespotykane w żadnym innym okresie życia, wymaga ogromnej kreatywności ze strony nauczyciela. Obfituje ona w szereg nieprzewidzianych zdarzeń, reakcji i sytuacji. Nauczyciel musi być niezmiennie gotowy do tego, by sprostać i rozwiązać pojawiające się niespodziewanie, nieprzewidzianie zdarzenia, problemy. Co więcej, natura umysłu dziecka jest twórcza, ciekawa i poszukująca i stale nastawiona na nowe, co tworzy bardzo specyficzny i bardzo wymagający kontekst dla pracy kreatywnej, twórczej nauczyciela. Rozwijanie kreatywności w procesie edukacji stanowi naprawdę duże wyzwanie. Obecny system, pomimo tego, że wprowadzane są do niego cały czas różne zmiany, nie nadąża za bieżącymi potrzebami kształcenia takich umiejętności, który wymaga współczesny, ten kształtujący się i przyszły świat. Sfera rozwoju kreatywności jest zatem cały czas w procesie powstawania i stanowi ogromne pole możliwości dla nauczycieli. Powstają różne programy rozwoju myślenia twórczego dla szkół i dla przedszkoli i na pewno warto ich poszukiwać i z nich korzystać.
Moja książka Poezja i sztuka dla kreatywności inspiracje Poetry and Art for Creativity Inspirations jest właśnie jedną z takich propozycji. Bazuje ona na zjawisku współdziałania słowa i obrazu, tak zwanej korespondencji sztuk, oraz na badaniach naukowych, które zostały przeprowadzone dla celów edukacyjnych, które udowadniają, jak duże korzyści płyną dla rozwoju umysłu człowieka dzięki kontaktowi ze sztuką. Jest to książka polsko-angielska. Zawiera ona słowniczek pojęć plastycznych do samodzielnego wykonania przez dzieci i polecam ją wszystkim nauczycielom, którym bliskie jest to przedstawione tutaj przeze mnie podejście do kształcenia, do edukacji. Chciałabym również wspomnieć, że została ona nagrodzona prestiżową nagrodą European Language Label za innowacje na polu nauczania języka angielskiego na skalę europejską. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Sylwia Zabor-Żakowska.